Póki co jest git.
W porządku, panie Davis?
Tak, dzięki tobie. Właśnie. Trzymaj. Roczny bilet na metro bez ograniczeń.
Dzięki.
Czy dane się zgadzają?
Jak to mo... E, dobra, to lecę.
A, jak go wyhaczył. <laughs>
Poczekaj, Miles.
Się wujek ogarnął na tobie.
Tak przypuszczałem, jak zobaczyłem wczoraj wiadomości. To, jak walczyłeś z tymi zbiegami, posyłając ich w lewo, w prawo, przypomniała mi się gra w kosza z tobą i twoim tatą. Byłeś szybki. A teraz to już w ogóle. Spokojnie, mama się nie dowie.
Słowo?
Słowo. Kurczę, gdyby tata cię teraz widział.
Pewnie by się wpienił.
<laughs> Na pewno by się wpienił. Czyli przejmujesz pracę tamtego Spidermana?
Nie, jak mówiłem, jest na urlopie.
Aha, i wszystko zostawił tobie.
Tak.
Masa obowiązków dla kogoś w twoim wieku.
Poradzę sobie.
Wierzę. Ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
No, z wujem nie pogadasz, od razu cię rozkminił, nie?
Miałem zajrzeć do apki. Miasto potrzebuje Spidermana.
Miły Spider-Man z sąsiedztwa.
Może wybiorę się na patrol.
Popsuliśmy.
W porządku, panie Davis?
Tak, dzięki tobie. Właśnie. Trzymaj. Roczny bilet na metro bez ograniczeń.
Dzięki.
Czy dane się zgadzają?
Jak to mo... E, dobra, to lecę.
Poczekaj, Miles. Tak przypuszczałem, jak zobaczyłem wczoraj wiadomości. To, jak walczyłeś z tymi zbiegami, posyłając ich w lewo, w prawo, przypomniała mi się gra w kosza z tobą i twoim tatą. Byłeś szybki. A teraz to już w ogóle. Spokojnie, mama się nie dowie.
Słowo?
Słowo. Kurczę, gdyby tata cię teraz widział.
Pewnie by się wpienił.
<laughs> Na pewno by się wpienił. Czyli przejmujesz pracę tamtego Spidermana?
Nie, jak mówiłem, jest na urlopie.
Aha, i wszystko zostawił tobie.
Tak.
Masa obowiązków dla kogoś w twoim wieku.
Poradzę sobie.
Wierzę. Ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
Zmyślny wujaszek. Rozpoznał Milesa w Spidermanie.
Miałem zajrzeć do apki.
Au.
W porządku, panie Davis?
Tak, dzięki tobie. Właśnie. Trzymaj. Roczny bilet na metro bez ograniczeń.
Dzięki.
Czy dane się zgadzają?
Jak to mo... E, dobra, to lecę.
Poczekaj, Miles. Tak przypuszczałem, jak zobaczyłem wczoraj wiadomości. To, jak walczyłeś z tymi zbiegami, posyłając ich w lewo, w prawo, przypomniała mi się gra w kosza z tobą i twoim tatą. Byłeś szybki. A teraz to już w ogóle. Spokojnie, mama się nie dowie.
Słowo.
Słowo. Kurczę, gdyby tata cię teraz widział.
Pewnie by się wpienił.
<laughs> Na pewno by się wpienił. Czyli przejmujesz pracę tamtego Spidermana.
Nie, jak mówiłem, jest na urlopie.
Aha, i wszystko zostawił tobie.
Tak.
Masa obowiązków dla kogoś w twoim wieku.
Poradzę sobie.
Wierzę, ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
Dobra, jestem w szoku, że on wie. Masakra, jak on się domyślił?
Miałem zajrzeć do apki. Miasto potrzebuje Spidermana. Może wybiorę się na patrol.
Uuu.
Aktywne. Nie mamy żadnej.
W porządku, panie Davis?
Tak, dzięki tobie. Właśnie. Trzymaj. Roczny bilet na metro bez ograniczeń.
Dzięki.
Czy dane się zgadzają?
Jak to mo... E, dobra, to lecę.
Poczekaj, Miles. Tak przypuszczałem, jak zobaczyłem wczoraj wiadomości. To, jak walczyłeś z tymi zbiegami, posyłając ich w lewo, w prawo, przypomniała mi się gra w kosza z tobą i twoim tatą. Byłeś szybki. A teraz to już w ogóle. Spokojnie, mama się nie dowie.
Słowo.
Słowo. Kurczę, gdyby tata cię teraz widział.
Pewnie by się wpienił.
<laughs> Na pewno by się wpienił. Czyli przejmujesz pracę tamtego Spidermana.
Nie, jak mówiłem, jest na urlopie.
Aha, i wszystko zostawił tobie.
Tak.
Masa obowiązków dla kogoś w twoim wieku.
Poradzę sobie.
Wierzę, ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
Jakby co, to działa w dwie strony, wujku, ale cwane. Cieszę się, że wybraliśmy jego płytę.
Miałem zajrzeć do apki. Miasto potrzebuje Spidermana. Może wybiorę się na patrol.
Czemu przesuń
Ale tam za chwilę, nie?
W porządku, panie Davis?
Tak, dzięki tobie. Właśnie. Trzymaj. Roczny bilet na metro bez ograniczeń.
Dzięki.
Uuu.
Czy dane się zgadzają?
Jak to mo... E, dobra, to lecę.
Papa, wujku.
Poczekaj, Miles. Tak przypuszczałem, jak zobaczyłem wczoraj wiadomości. To, jak walczyłeś z tymi zbiegami, posyłając ich w lewo, w prawo, przypomniała mi się gra w kosza z tobą i twoim tatą. Byłeś szybki. A teraz to już w ogóle. Spokojnie, mama się nie dowie.
Słowo?
Słowo. Kurczę, gdyby tata cię teraz widział.
Pewnie by się wpienił.
<laughs> Na pewno by się wpienił.
Byłby dumny.
Czyli przejmujesz pracę tamtego Spidermana?
Nie, jak mówiłem, jest na urlopie.
Aha. I wszystko zostawił tobie.
Tak.
Masa obowiązków dla kogoś w twoim wieku.
Poradzę sobie.
Wierzę. Ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
Ale jaja, szybko odkrył. Bardzo szybko.
Miałem zajrzeć do apki. Miasto potrzebuje Spidermana. Może wybiorę się na patrol.
Złodzieje. Mój samochód z...
W porządku, panie Davis?
Tak. Dzięki tobie. Właśnie. Trzymaj. Roczny bilet na metro bez ograniczeń.
Dzięki.
Czy dane się zgadzają?
Jak to mo... E, dobra, to lecę.
Poczekaj, Miles. Tak przypuszczałem, jak zobaczyłem wczoraj wiadomości. To, jak walczyłeś z tymi zbiegami, posyłając ich w lewo, w prawo, przypomniała mi się gra w kosza z tobą i twoim tatą. Byłeś szybki. A teraz to już w ogóle. Spokojnie, mama się nie dowie.
Słowo?
Słowo. Kurczę, gdyby tata cię teraz widział.
Pewnie by się wpienił.
<laughs> Na pewno by się wpienił. Czyli przejmujesz pracę tamtego Spidermana?
Nie, jak mówiłem, jest na urlopie.
Aha. I wszystko zostawił tobie.
Tak.
Masa obowiązków dla kogoś w twoim wieku.
Poradzę sobie.
Wierzę. Ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
Dobra, możemy sobie przesunąć palcem. Zobaczyć, jakie tutaj misje.
W porządku, panie Davis?
Tak, dzięki tobie. Właśnie. Trzymaj. Roczny bilet na metro bez ograniczeń.
Dzięki.
Czy dane się zgadzają?
Jak to mo... E, dobra, to lecę.
Poczekaj, Miles. Tak przypuszczałem, jak zobaczyłem wczoraj wiadomości. To, jak walczyłeś z tymi zbiegami, posyłając ich w lewo, w prawo, przypomniała mi się gra w kosza z tobą i twoim tatą. Byłeś szybki. A teraz to już w ogóle. Spokojnie, mama się nie dowie.
Słowo?
Słowo. Kurczę, gdyby tata cię teraz widział.
Pewnie by się wpienił.
<laughs> Na pewno by się wpienił. Czyli przejmujesz pracę tamtego Spidermana?
Nie, jak mówiłem, jest na urlopie.
Aha. I wszystko zostawił tobie.
Tak.
Masa obowiązków dla kogoś w twoim wieku.
Poradzę sobie.
Wierzę. Ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
No ale że domyślił się tak szybko, jestem pod wrażeniem.
Miałem zajrzeć do apki. Miasto potrzebuje Spidermana. Może wybiorę się na patrol.